Witam serdecznie, z tej strony Jason. Rozpoczynamy nową serię pod tytułem Oceniamy polskich graczy, gdzie będę oglądał streamy, nie mówiąc o tym danemu graczowi. Będę wchodził na stream, będę oglądał, będę komentował. W dzisiejszym odcinku mamy tutaj na ekranie Dziką Różę XYT, znana polska youtuberka. Gra, jak widać, Belerikiem. Ustawiła się na linii z Johnsonem, więc mamy tutaj dwóch tanków. W ogóle tutaj jakiś troll team tutaj zrobili, z tego co widzę. 5 tanków w teamie. Dzika Róża na Beleriku. Oblegają tutaj, dosłownie oblegają tego Lapu Lapu, który teraz ofensywnie do nich podszedł, jednak tutaj Johnson i Belerick no, wycofują się, wycofują się. Dzika Róża chyba idzie dżunglować, jednak nie. Stoi w krzakach, ponieważ Belerick jest zielony, zlewa się z trawą. Znowu atak ze strony Lapu Lapu. Dzika Róża tutaj stunuje, rzuca pod siebie leczenie i Lapu Lapu ucieka, ale to było bardzo taktyczne ze strony Dzikiej Róży, ten heal. Bo we dwójkę, no, mógł im napierdolić ten Lapu. Rzeczywiście przydał się ten heal tutaj. Hylos jeszcze przyszedł, zgankował bardzo mądrze, niemal niezauważony w biegu na linię. No i tutaj próba podjęcia kraba. Czy to się uda? Czy tu się uda? Ekspresowo po prostu obijają tego kraba. HP schodzi jak szalone. Lapu Lapu oksuje, Viper tutaj przymierza się, żeby go ukraść. I czy on to zrobi? Dzika Róża odstrasza go pnączami. Lapu Lapu podbiera. <laughs> Podbiera im kraba, zajebał im kraba. Dzika Róża odpala sprinta, przebiega po prostu, żeby tu szybciej zgankować z bota na mida. Łapią tutaj Ginę, Eudorę. Dwa tanki dojeżdżają ją jak szalone. Eudora próbuje uciekać, chyba nie ma na to szans. Chyba nie ucieknie. Tutaj, no, nietrafiony młot ze strony Johnsona. Atak na Dziką Różę, atak na Johnsona. Johnson przeżył to. Przeżył to. Dzika Róża tutaj odbiega razem z nim. Johnson ma mało HP, Dzika Róża też musi recallnąć zatem, ponieważ jest lojalna wobec niego. No, emocjonujący mecz. 3,5 minuty. Dzika Róża już prawie wbiła czwórkę. Wszyscy tutaj poskładali roamingi oprócz Hylosa, z tego co widzę. Ciekawa strategia. Ciekawe, czy któryś z tych tanków, z tego co widzę, to tak. O! O! Tu będzie jakaś akcja. Jazda! Eudora się z tego nie wywinie. Dzika Róża będzie fragować. Jednak Johnson zdobywa killa. Tak, tutaj mamy Akaja, który będzie szedł AD. Widzę, że składa Seven Sisa, czy tam Heptasisa, jak to się teraz zwie. I mamy AP Hylosa. Tutaj Kufra z enemy, ale zobaczcie, jak go załatwili. No klasa, klasa. 4 tanki na topie.
Xborg wbił się jak szalony po prostu z ultem z daleka, nie pierdoli się. Dzika Róża obijana, ale Xborg jednak decyduje się wycofać. Dzika Róża bezpiecznie rekoluje do bazy. Razem z Frankiem o niku Lunox wyruszą zaraz w niebezpieczną podróż. No to jazda. Johnson tutaj przejeżdża, zobaczmy, jak on... No i przypierdolił, a bo on się chciał do Dzikiej Róży po prostu przenieść. W trójkę raźniej, rzucają sobie heala pod nogi.
The enemy has slain the turtle.
Przeciwny Guzion tutaj zrobił żółwia, turtla, ale zostaje na midzie. A tutaj zbiór tanków na topie, bo tutaj Akai został zabity, Xborg poległ, Kufra, cóż to był za taktyczny ult. On chyba chciał odepchnąć przeciwników, żeby uciec tutaj, zmieniając się w piłkę na drugim skillu. Poziom jest naprawdę wysoki, wysoki. Te techniki gry tutaj, no... Nie jestem w stanie ich nawet w pełni zrozumieć, niektórych zachowań i technik, ale to jest wyższa szkoła.
Has been slain.
Także zobaczmy, jak tutaj Dzika Róża roamuje. Będzie gankować tego miniona. Zgarnęła za niego hajs.
Initiate retreat.
Czy podejmie próbę robienia buffa? Nie. Buffy będą nietknięte. Lapu Lapu tutaj cały czas o niku Viper puszuje tego bota. Zadymka na topie się szykuje. No i Kufra tutaj obijany. Jazda. Atak tanków.
An ally has been slain.
Dzika Róża ledwo to przeżyła, ale atakuje tutaj swoją pasywką. To jest dobra postać dla niej, bo nic nie musi robić, a coś tam będzie obijała, więc może sobie tylko biegać. Czy zostanie tutaj... Tak, ten Guzion ją dopadnie. Nie, a jednak. Dzika Róża poległa przy Guzionie. No i co ten Guzion tu jeszcze wymyśli? Atak na Akaja pod turetem, ale turet został zniszczony. Guzion tutaj już killing spree. Niszczy ten team pięciotankowy. No, nie wiem, jaką oni mają strategię. Myślę, że Dzika Róża tutaj jako głowa drużyny, jako tutaj przywódca, ona coś wymyśli. Spójrzmy na buildy, co oni tu szykują. Akai już z Heptasisem, Hylos z Lizakiem, Dzika Róża defensywnie, Serwus defensywnie, Franco tutaj złożył maskę, by stać się niewidzialnym i łapać przeciwników. No, strategię mają. Buff tutaj kradnięty przez Gusiona, który ma level 10, gdy piątka tanków ma szóste, siódme levele. Myślę, że on by się mógł śmiało wbić w tą dwójkę tanków i za wiele by mu nie zrobili nawet. Tego Franco by pokasował. No i ten Lapu Lapu tutaj. Co oni wymyślą? Pójdzie stun? Ależ to był piękny grab.
No i wywinął się Lapu Lapu. Dzika Róża tutaj gania tego Vipera. Gdyby podeszła, pasywka go może, dokładnie to, o to mi chodziło.
Enemy rampage.
No ale tutaj cóż, Dzika Róża tutaj ucieka, rekoluje się. Mało to lojalne. Jej pięciotankowy team upada tutaj na midzie. Zostają rozbici. Ale Dzika Róża wraca do gry. Dzika Róża się nie poddaje. Dzika Róża nie czuje lęku. Ja bardzo szanuję tą zawodniczkę.
Your team destroyed a turret.
No i jazda! Johnson z Dziką Różą. Gdzie to zaprowadzi? Co oni zrobią? Gdzie oni dojadą? Co tu się może wydarzyć? Dobrze! Tego się nie spodziewałem. No i Gusion tutaj zmisował, ale myślę, że Dzika Róża też by tutaj padła. Dzika Róża tutaj stunowana, slowowana przez Kufrę. Eudora tam wywaliła swojego ulta w powietrze. No i tu znów Gusion kasuje kolejnego tanka. Nie, jednak Eudora KS-uje. Dzika Róża taktyczny recall na szybko. No i znowu jazda. Kto tym razem jedzie z Johnsonem? Nikt się nie odważy. Johnson będzie robił samotną wbitkę w przeciwników. Ciekawie mnie... A dobrze! On chyba chciał rozbić turet, tylko ten turet trochę za dużo miał HP, że tak powiem, no. To jeszcze nie ten stan. Przewinąłem tu niechcący. Ale tu no... Strasznym jest tutaj problemem ten Gusion dla nich.
Turret has been destroyed. An ally has been
Ale atakowany potężnie teraz Gusion, no wychodzi bez szwanku.
An ally has been slain.
Nie wiem, czy jest jakaś szansa, żeby Dzika Róża wraz ze swoim pięciotankowym teamem odbili tą grę. Poszli sobie tutaj trolla, żeby było zabawnie, śmiesznie. Jednak no przypłacą to porażką. Ale jednak do boju, Różysie. Ja ciągle w was wierzę. Gusion tutaj już Legendary po prostu kasuje w sekundę kolejnego z tanków. Xborg znów wpada tutaj z ultem pod turet. No i już cała piątka tutaj napiera. I Dzika Róża atakowana przez Gusa. Hylos ją tam, nie wiem, chciał podratować tym slowem, ale to w sumie nie było takie potrzebne.
No i znów ten Gusion. 10 killi. Padł jeden raz. Tym razem Eudora. Dzika Róża bezradnie, nawet z pełnym HP już wraca do bazy, bo nie wie, co zrobić. No i Xborg. Nie wiem, do czego to było. Dziwią mnie, jak już mówiłem, to są inne techniki gry. Tego nie zrozumiesz. Dzika Róża kolejny powrót do bazy. Życia nigdy mało, pamiętajcie. Tutaj odpalenie po prostu, żeby chyba spowolnić te miniony, żeby one wolniej biły w turet, żeby go nie spuszowały. Gusion na 14 poziomie zone-shotował prawie Dziką Różę na pół combo, pół HP. Dzika Róża nie wróciła do bazy. Co jest, kurwa? Piękny grab tutaj na Eudorę. I tutaj ult od Dzikiej Róży. Pasywka Belerica tutaj chyba pokasuje Gusiona. Jednak kill wpada dla Franco. Xborg ze swoim ultem, tutaj double kill od razu. Ale tutaj teraz Akai. Jeszcze żyje ten Akai, który będzie chyba biegł tutaj za tym Xborgiem. No i walka. To jest walka. Tyn, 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 tyry, ty, tyn, tyryn, tyry, ty. Jednak Akai się musi wycofać. Widzieliście to Petrifi? To Petrifi było kurwa niesamowite. To Petrifi to był kurwa klucz do ucieczki. Jednak coś tutaj nie wypaliło. Nie wiem, co się stało. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Hylos tutaj boi się podejść do tych minionów, mimo że miniony biją same. No i nie. Strach przed minionami nie pozwolił mu tutaj obronić tego tureta. Zobaczmy na buildy. O, Hylos w ogóle sprzedał Lizaka. Jebać Lizaka. Franco kurwa z Windtalkerem i podkryty się dalej składa. Dzika Róża ciągle defensywnie. Tutaj widzę Thunderbelt wleci. No ciekawe te buildy. Spójrzmy u enemy, jak to wygląda. U enemy
Enemy has slain Lord.
w miarę ogarnięte. Oprócz tego Thunderbelta na kufrze i tych kurwa butów. O nie, ja pierdolę. Co jest kurwa grane? To jest podstawowy build Moontona. Poznaję go. Moonton, ty kurwo. Dobra, jazda, bo tutaj mamy zadymę. O, co to był za rzut tych dzikich pnączy, kurwa, poza mapę. Zadymka na bufie. No i niestety Johnson pokonany. I jak tutaj dwóch tanków ma sobie teraz poradzić z Lordem i czwórką przeciwników? Eudora się tam widzę rekoluje, więc trójka przeciwników i Lord. To może być ostateczne zagranie, to może być koniec. To już może być koniec tej gry, ale ja ciągle wierzę. Co za grab! Franco! Dwóch tanków go tutaj oblega, tego Lapu Lapu.
I Lapu Lapu został zgnieciony, jednak tutaj Akai znowu pięknie skontrował, Kufra wepchnięty. No i został sam Xborg z Lordem, który tutaj zabija, ale Dzika Róża chyba będzie go goniła. No i nie wyszło to na dobre, nie wyszło to na dobre, Moniko. Ale jazda dalej, jazda.
Enemy godlike.
No i tutaj ten Xborg teraz stał się problemem, takim jak wcześniej był Gusion, teraz Xborg, mimo tego, że widać, że nie ogarnia do końca tej postaci, no niszczy tych tanków. Nie będzie im się tak łatwo przebić, jak te 5 tanków stanie tutaj pod swoim Nexusem.
Your team destroyed a turret.
Nawet ten Gusion już ich tak nie one-shotuje w tym momencie, jak tam mają jakieś itemki pod defa. Ale to jest koniec. Dzika Róża niestety tutaj ze swoim troll teamem przecenili się troszeczkę.